Dzień dobry Państwu. Dzisiaj skoncentrujemy się li tylko na kompozycji, bo to jest zagadnienie podstawowe i wszyscy powinni jakoś ten problem opanować. Także każdy rysujący wie, co to jest kompozycja. I jest pytanie podstawowe. Co to jest kompozycja w rysunku artystycznym? Ano, kompozycja w rysunku artystycznym to jest umieszczenie elementów w kadrze. Tutaj mam kadr, prawda? Prostokątny w tym wypadku, może być różny ten kadr, bo może być okrągły, może być kwadratowy, w taki sposób, żeby był pewien porządek, prawda? Czyli porządnie trzeba te elementy rozmieścić. A teraz tych porządków mamy znów szereg. I ja tu sobie napisałem takie podstawowe, które chciałbym Państwu przybliżyć pojęcia w zakresie kompozycji. Mamy kompozycję wertykalną. Kompozycję, oczywiście rysuję sobie kadr, prawda? Tu ogólne zagadnienia na razie poruszamy na temat kompozycji. Potem przejdziemy do praktycznych, o, do praktycznego oglądu martwej natury i będziemy ją sobie już tu analizować. Czyli pierwsze zagadnienie, kompozycja wertykalna. Abstrahując od martwej natury, widzieliście Państwo pewnie kiedyś drzewo i chcieliście go narysować. Od czego zacząć? Jak go zakomponować? No, mamy na przykład taki kadr prostokątny, wydłużony, pionowy, prawda? No, narysujemy drzewo, jakieś tam drzewo na tle ziemi w kadrze, prawda? No, myślę, że to jest zakomponowane drzewo, bo się zmieściło, prawda? Bo jest problem, jak zmieścić temat w kadrze. Natomiast taki kadr, ja go pomniejszę nieco w skali, żeby mi się zmieściło. Mamy tu zapas papieru, ale będę takie różne ska- w skali formaty tutaj Państwu rysował. Jeżeli zakomponujemy na przykład w kadrze poziomym to samo drzewo, no to już tutaj bohaterem jest raczej przestrzeń wokół drzewa niż samo drzewo, prawda? Także należałoby się zastanowić, jakiego użyć kadru, czy pionowego, czy poziomego. I stąd ta kompozycja to się nazywa kompozycja wertykalna, czyli kierunki pionowe, pionowa, wydłużona. Ta kompozycja to jest kompozycja horyzontalna, ale ona nie jest najlepsza dla tego tematu, prawda? Bo ten temat tutaj został zdominowany przez przestrzeń, która go otacza i raczej bohaterem tego rysunku jest pejzaż niż drzewo, prawda? Czyli drzewo w pejzażu, można powiedzieć. Natomiast naszym głównym zagadnieniem było zakomponuj drzewo. No to też jakże ważne jest użycie odpowiedniego kadru, odpowiedniej kompozycji, żeby ująć właściwie temat, prawda? Tu jest istotny element. Także zawsze się nad tym zastanawiamy. I teraz tak, ta kompozycja horyzontalna, czyli kierunki poziome, horyzont widać, jest po prostu kompozycją na ten temat drzewa, które chcemy zakomponować, niezbyt dobrą. Także um, uważam, że lepszą byłaby kompozycja drzewa w pionowym kadrze, może nie na osi, bo tutaj jeszcze będziemy sobie mówić w późniejszym czasie o y, schemacie kompozycyjnym.
A może wspomnimy od razu, żebyście Państwo mieli powiązane to natychmiast. Schemat kompozycyjny to jest coś takiego, jak sama nazwa wskazuje, coś, co jest powszechne, występuje często, schematyczne, niezręczne, sztywne, mało z polotem wykonane, mało artystyczne, czyli są jakieś takie kanony podstawowe, które usztywniają. Natomiast rysunek artystyczny ma to do siebie, że powinien pokazywać naszą osobowość w kresce, prawda? Naszą odkrywczość twórczą, prawda? Także ten bezpośredni, spontaniczny ślad narzędzia, prawda, które zostawia ten ślad na papierze, jest bardzo istotny w rysunku. I teraz mamy różne rodzaje rysunków. Mamy rysunki studyjne, mamy rysunki szkice koncepcyjne. Akurat tu to, co robimy, ten proces, to się nazywa koncypowaniem, czyli wykonujemy szereg szkiców koncepcyjnych na jakiś tam temat. Ja przeskoczyłem, obrałem temat drzewa, bo mówię ogólnie o kompozycji, prawda? Ten, to zagadnienie to jest ćwiczenie na dzisiaj, prawda? Tak. Mamy kompozycję wertykalną, mamy kompozycję horyzontalną. Ta na temat drzewa nie jest dobra, ta jest lepsza, prawda? A jakaż to byłaby dobra kompozycja horyzontalna i dla jakiego tematu? Ano tam, gdzie występuje horyzont. Gdzież występuje horyzont? Ano w pejzażu, prawda, górskim, gdzieś tam widać go za górami, ten horyzont, prawda? Są jakieś tam drogi, są jakieś tam elementy drzew, architektury, prawda? Są elementy chmur, które dokomponowują układ i w tym wypadku ta ilość tych kierunków poziomych, ten y, hory, horyzontalizm jest tutaj lepszy, prawda? Także wybierajcie Państwo, jak będziecie mogli, konsekwentnie, adekwatnie do tematu układy kompozycyjne. Także tutaj radzę się zastanowić zawsze przed rysowaniem, co rysuję, jak to się dobrze zmieści w kadrze. Mamy jeszcze inne kompozycje. Mamy kompozycje statyczne. Cóż to jest ta kompozycja statyczna? Ano, jeżeli w kadrze, który sobie narysujemy, dominują kierunki pionowe, prawda, i takie same, no to ten układ dysponuje pewną statyką, prawda? Nic się tu nie przekrzywia, nie przewraca. To jest układ statyczny, prawda? Mamy w odniesieniu do tego układu statycznego kontrę, bo mamy układ kompozycyjny dynamiczny, prawda? Czyli wszelkie wychodzące poza kadr trójkąty, esowate, krzywizny, prawda? One dają poczucie dynamiki, ruchu w układzie kompozycyjnym. Także tu jest statyka, tu jest dynamika. Możemy statykę również uzyskać w kompozycji, gdzie dominują kierunki poziome, prawda? Jeżeli mamy tam jakieś elementy prostokątów wydłużonych w poziomie, no to będzie kompozycja statyczna.
przy użyciu tychże elementów poziomych, prawda? Czyli ta przewaga decyduje o kompozycji statycznej poziomej, a ta pionowej, prawda? Czyli wszelka dynamika to jest pojawienie się kierunków dynamizujących, czyli esowatych, krzywizn, przechylonych pionów, odejścia od pionu. To decyduje o dynamice układu. Mamy jeszcze tutaj takie spekulacje na temat kompozycji, jak kompozycja otwarta, kompozycja zamknięta. I na przykład, jeżeli ja sobie wezmę pod uwagę temat w taki sposób, że narysuję pół butelki, prawda, w układzie, narysuję pół jakiegoś tam owocu, dajmy na to jakiegoś tam arbuza przekrojonego, prawda, ze skórą, i dam tu jakiś element draperii, czy jakiegoś tam innego dopełniającego układu, może jakiś jeszcze kieliszek jak butelka, żeby jakiś taki konsumpcyjny był obiekt, prawda, który służy celom konsumpcji. Dam sobie jeszcze jakieś inne elementy dopełniające, to te elementy, które tutaj zastosowałem w połowie, czy w jakiejś części, które wyglądają spoza kadru, decydują o tym, że to jest kompozycja otwarta, prawda? Natomiast jeżeli zrobiłbym ten sam układ, ale ujmuję cały pół arbuza, prawda, z tym kieliszkiem tam gdzieś na, na, no niekoniecznie na środku, zaraz powiem dlaczego, całą tą naszą butelkę, jeżeli ja to rozstrzygnę w ten sposób, prawda, no to mam kompozycję, prawda, zamkniętą, prawda, czyli wszystkie formy mi się tutaj zmieściły i kadr je pięknie zamyka. Zamknięte są pięknie w kadrze, prawda? Czyli kompozycja otwarta, kompozycja zamknięta na ten sam temat. Czyli jeden temat możemy narysować, zaprojektować, wydać w szereg różnych sposobów, w szereg różnych odmianach. Także możemy ten świat odkrywać przez pryzmat własnej osobowości powielekroć, prawda? I to jest właśnie frapujące w sztuce, że ten sam garnek artyści na przestrzeni wieków różnie widzieli, różnie interpretowali. Także jak Państwo patrzycie na eksperymenty z zakresu kompozycji u Paula Cézanne'a, to zobaczcie, jak on tam kombinował, tak młodzież mówi, kombinował, prawda? Czyli robił kombinatoryczne układy kompozycyjne. Z szeregu różnych horyzontów korzystał, wykorzystując różne punkty spojrzenia, prawda? Ciął kadry. Takim mistrzem kompozycji też był Edgar Degas, prawda, który malował, rysował głównie wyścigi konne, prawda, koń jest mobilnym zwierzęciem, prawda, na wyścigach, no to tam ciął zady końskie, przemieszczał głowy, no takie migawkowe, prawda, kompozycje wykonywał, co sprzyjało wydaniu tematu właśnie tego napięcia, które towarzyszy wyścigom konnym. To adekwatne było to ujęcie kompozycyjne do tematu. I to jest odkrywczość też artysty, że znalazł środek wyrazu poprzez między innymi podstawowy problem to jest, jak zakomponował temat, że inaczej, prawda, że odkrył ten temat, odkrył nowe wartości i uruchomił go w ciekawszy sposób, bo to też jest istotne, jak podać ciekawie temat. Temat banalny, prosty, martwa natura z owocem, z butelką, z miską, z kubkiem. Mamy tu podstawowe bryły geometryczne, jak kule, jak walec, jak stożek, prawda? No tu akurat sześcianu nie umieściliśmy, być może się pojawi w kolejnych edycjach rysowania martwej natury. To powiemy sobie jeszcze o perspektywie zbieżnej, innych parametrach. Na razie tylko gwoli wspomnienia przypominam, że takie istnieją. Także tu skoncentrujemy się na tym układzie w dalszym procesie rysowania. Jeszcze wracając, powiemy sobie o schematach kompozycyjnych. Cóż to jest schemat kompozycyjny? Ano schemat kompozycyjny, już wspominałem, że to jest banał, który występuje dosyć powszechnie, często i najczęściej no, dzieci rysują schemat kompozycyjny. Pewnie Państwo sobie przypominacie, jak to było w szkole czy w przedszkolu, jak robiliśmy laurki dla mamy, prawda? Czy dla ciotki, czy dla cioci, prawda? Czy dla taty. No to dzieci co robią? Zazwyczaj biorą kadr, prawda? Czy kartkę papieru i na osi symetrycznie rysują sobie jakiś tam dzbanek, prawda? I wkładają do tego dzbanka symetrycznie zazwyczaj kwiatki, prawda? Czy jakieś tam gałązki i inne rzeczy. I powstaje z tego, i powstaje z tego taka laurka. Ja to mówię, taka laurka dla ciotki, schemat kompozycyjny, osiowo symetryczny. No trochę jest to banalne, no jest to szczere, to też element szczerości tutaj jest bardzo istotną wartością w pracach dzieci, którego nie należy pomijać. Tu uwaga, że nie wszystkie te banalne kompozycje są pozbawione wartości, ale bardziej wyrafinowane układy kompozycyjne no, prze-, przejawiają więcej wartości, bo tutaj jest wysiłek przecie tego intelektu rysującego, spostrzegawczości, wrażliwości, tej kombinatoryki, prawda, bogactwa wewnętrznego, odkrywania umiejętności świata i tak dalej. Także proponowałbym Państwu, jak będziecie komponować, żebyście szukali takich ciekawszych ujęć tego banalnego tematu, żeby to były wasze ujęcia tematu, nie jakieś tam powtórki z kartek pocztowych schematycznie gdzieś tam być może zrobionych przez no, mniej doświadczonych rysowników. Także wyciągajmy wnioski. Kompozycja centralna, osiowo-symetryczna jest istotna. Jak Państwo chodzicie do budynków kościelnych, to widzicie w starych budynkach, że zazwyczaj ołtarz główny jest zorientowany na osi, prawda? Ta osiowa symetria sprzyja koncentracji psychiki, uwagi, prawda? Także są tematy, które należy ująć osiowo-symetrycznie. Tak jak widzicie na przykład wyobrażenia egipskie faraona, który siedzi na tronie, no to są centralne, osiowo-symetryczne, prawda, układy. To też te ołtarze w kościołach, inne. Z tym, że koncepcje są różne, prawda, różne pomysły. My tu akurat robimy takie szkice koncepcyjne, prawda, na temat kompozycji, czyli szukamy pomysłu, prawda.
Ktoś powiedział tak z artystów, to Picasso, konkretnie Pablo, czy szukać? Nie. On mówił, że on znajduje od razu. Czyli artysta, który ma dużą praktykę i wyczucie wrażliwości świata, no to znajduje jak gdyby od razu te pomysły na zastany temat, prawda? Jeden rzut oka, czy parę rzutów oka, refleksji troszeczkę i już mam pomysł na ujęcie kompozycyjne. To jest ważne, ta reaktywność, to bogactwo, to, to doświadczenie. Oczywiście praktyka czyni mistrza, jak ktoś powiedział, prawda? Talent niekoniecznie. No talent musimy mieć, no każdy z nas ma talent, prawda, do czegoś. Oczywiście talent rysunkowy wszyscy Państwo macie i myślę, że przy tych naszych ćwiczeniach takich konsekwentnie prowadzonych, no jakoś podszkolicie ten swój talent i będą efekty, myślę, że interesujące dla Państwa. Proszę Państwa, co ja tu jeszcze powiedziałem? Kompozycja osiowo-symetryczna, to mówiliśmy o tych kwiatkach, o tej laurce dla ciotki, prawda? Powiemy sobie jeszcze o kompozycji asymetrycznej, prawda? Że umieszczamy na przykład bukiet kwiatów asymetrycznie, odchodząc od tego centrum, od tej osi, dajmy na to w prawym narożniku, prawda? I tutaj mamy jakieś tam kwiaty, liście, inne rzeczy, a tam w tle dla równowagi kompozycyjnej montujemy plamę, czy jakieś dopełnienie ogrodu, czy jakieś tam pola, czy inne rzeczy, prawda? I to jest kompozycja asymetryczna, czyli odchodzimy od centrum. To też tu uwaga, który układ Państwa interesuje w zależności od obranego tematu. Poruszyliśmy te główne przykłady różnych rodzajów kompozycji, komponowania, czyli w szkicach koncepcyjnych szukamy różnych rodzajów kompozycji. Ja tu takie coś trzymam jeszcze. To się nazywa kadrem. Oczywiście zrobiłem sobie kadr prostokątny, przez który będę patrzył, prawda? Czyli mrużę jedno oko, żeby mieć horyzont jeden na wysokości oczu. Wyciągam rękę i tu jeszcze taka dygresja. Ustawiłem sobie sztalugę z kartką papieru, z deską do rysowania w trzech wysokościach, odległości trzech wysokości obiektu, który rysuję, i muszę mieć do dużego formatu jakieś dwa, trzy kroki odejścia do tyłu, do sprawdzenia dużego rysunku, jak to się będzie miało, jak to będzie wyglądało. I po cóż ta ramka jest taka zrobiona? Ona służy do jak gdyby tego wstępnego zobaczenia tematu. To jest kadr, przez który patrzymy na martwą naturę, mrużąc oko, wyciągamy rękę, oczywiście stosownie do ilości tego tła, które chcemy wziąć. Tu uwaga na te rzeczy, prawda, o których żeśmy sobie mówili, ile czego do czego, żeby to miało sens. Możemy to zakomponować w pionie, czyli wertykalnie. Możemy też tę martwą naturę zakomponować horyzontalnie, poziomo, prawda? I teraz już widzimy jak gdyby od razu już ten nasz rysunek w tym kadrze. Nic tylko powtórzyć. Ja tu mam jeszcze takie narysowane centrum.
Środki tego odcinka i aha, co jest w centrum, no to mamy, co jest na prawo, co jest na lewo, to nam pomoże kadrować. I możemy sobie taki wstępniak zrobić, że mamy na przykład kadr prostokątny dla martwej natury i ją sobie zakomponujemy, że tu mamy środek, tu mamy środek, butelka to się znajduje gdzieś w tym obszarze, prawda? To jest butelka jakaś tam po winie, prawda? Nieważne jakim. Mamy ją zbudowaną z walca, stożka, kuli czy jaja, prawda? Mamy tutaj obiekt kulisty, to jest, to jest jakiś owoc cytrusowy, grejpfrut bodajże. Tak. Mamy miskę, prawda? Mamy stożek ścięty, wstawiony centralnie, czyli tu będzie ważna ta oś, prawda, na środku. I ten środek trzeba zorientować do. Ja tak trochę bazgrzę, bo w tych, tak bazgrzę, prawda, bo w tych koncepcjach kompozycyjnych, no ta kreska, no tutaj chodzi, błądzi, to nie będzie taki precyzyjny rysunek od linijki, bo to nie o to chodzi w rysunku artystycznym, żeby było równo, tylko o to chodzi, żeby trafić w wyraz. No i mamy taką kompozycję, tu akurat tak niebezpiecznie trochę dla brzegu zrobiłem, to podniesiemy sobie, podniesiemy sobie ten margines tutaj, a zabierzemy troszeczkę tego dołu, czyli już kombinuję yy, kompozycyjnie, prawda? I tutaj dam sobie owal stołu, na którym to się znajduje. No jest to układ, w którym jest trochę owali, prawda? Bo są koła, są kule, są elipsy, czyli koła w perspektywie. No i to jest nasza pierwsza taka, taki rysunek martwej natury na stole, prawda? Możemy ten układ skomponować zupełnie inaczej, bo możemy go obciąć w ten sposób. Czyli możemy go wydłużyć, prawda? Dodając tutaj tych fałd obrusa, prawda, który się, punktując te własności podziału linią, prawda, punktując obiekty, precyzując kształt i dostajemy, dostajemy z tego zupełnie, tam są jeszcze takie kratki występujące, prawda, które też są elementem kompozycyjnym układu, że te kwadraciki sobie tutaj później podzielimy, wkomponujemy i zbudujemy z tego ciekawy układ, prawda. Widzicie Państwo, jest możliwość taka albo taka. Czyli ile opcji jest z jednego układu? No wiele. I to ten rysunek artystyczny polega na tym, żeby wybrać tą najwłaściwszą, najbardziej trafną, adekwatną do tematu. No to myślę, że to na początek to tyle. Proszę się nie przerażać, zapraszam na dalsze lekcje rysunku.